No siemano, widzowie, z tej strony Kajet. Jak coś, to wbijajcie na mój drugi kanał, Kajet Gaming, ale już dłużej nie przedłużamy. No więc przechodzimy do filmu. I dzisiaj, już dzisiaj będzie Admin Abuse. Już jest 19 ileś, ale nie wiem. Nie wiem, czy będzie live, chyba nie będzie. I jak mi się udało zdobyć Christmas Base. Nie pytajcie jak. Ładnie, łatwo było. No i choć popatrzcie. Christmas. Gingerbread. I Halloween, czyli moja pierwsza baza. Chyba Halloween baza. To już wiecie, że mam Halloween bazę. No ona już jest od października. No to już długo. Tak więc dzisiaj pokażę wam nowego Brainrota, który będzie. I warto, widzowie, mówię, wchodźcie o 20 na Admin Abuse, no bo o 20 admin zawsze daje albo Lucky Blocka, albo coś innego, ale no, zazwyczaj daje sekret Lucky Blocka. Czyli oszczędzicie 600 zł. No, jakby to 300. I ja wolę, żeby admin usunął tą choinkę, no bo ona już jest niepotrzebna. Ta choinka już, no wiemy, była fajna, kalendarz był już ten, wszystko, era była ten, ale już święta minęły. Wszystko minęło. Wszystko minęło. I no wszystko minęło, tak więc po co nam ten kalendarz? I nawet Strawberry, nawet Secreta nie mogliśmy zdobyć. No z Lucky Block, no mogliśmy tego Bunny, ale na koniec, na 24, Jezus ma. Ja ci kręcę. To sami mam nadzieję, że na kolejny rok, gdy będzie jeszcze istniał Steal a Brainrot w ogóle, to zrób to i zrób kalendarz, gdzie na choince będą takie rzeczy, co będą w kalendarzu. Tak powinno być. Jak chcecie, żeby tak było, to piszcie W, czyli W. A jak nie, no to L. No to będzie, że nie. No ale ja wolę, żeby było. No bo po co nam taki kalendarz, gdzie wow, na początku będą sami wow, będzie można zrobić Strawberry Elephant, najlepszego brainrota. Ja już od początku wiedziałam, że to będzie jakiś scam, no bo jak za darmo OG2 na tym. On sobie tak po prostu da, no. Ale Na tej choince będzie nowy OG. Mam nadzieję. Czyli Skibidi Toilet goni mnie. Mam nadzieję, że zamiast lawaki będzie, bo ta lawaka nie pasuje. A ta lawaka to jest jakby bombka. A dzisiaj krótki odcinek, bo jest bardzo późno. A tak więc elo elo i żu.